Cześć, witam miłośników dekupażu. Dziś proponuję bardzo proste w wykonaniu słoiczki na przyprawy. Kupiłam je przy okazji w jakimś zwykłym markecie, chyba złoty 50 za słoiczek. Przed pracą słoiczki trzeba odtłuścić, czyli umyć wodą z płynem do naczyń. W pierwszym etapie nakładamy spękacz jednoskładnikowy. Spękacz nakładamy niezbyt cienko. Teoretycznie im grubiej, tym grubsze będą spękania. Jednak trzeba uważać, bo potem ścieka z naszych słoiczków. Jeżeli widzimy, że podczas suszenia tworzą nam się krople, należy je rozetrzeć palcem. Pomalowane słoiki odstawiamy na kilka godzin do wyschnięcia, a następnie malujemy białą farbą. Zależnie od tego, w którą stronę ciągniemy pędzlem, w tą stronę będą nam się układały spękania. Farba powinna być dosyć gęsta i nie wolno poprawiać już raz pomalowanej powierzchni. Już podczas malowania farba zaczyna spękać. Teraz pora wyciąć wzór z serwetki. Tradycyjnie metoda na wodę. Deseń wycinamy i pozostawiamy tylko górną warstwę serwetki. Następnie pędzelkiem pomoczonym w wodzie moczymy części niepotrzebne wokół wzoru i je oddzieramy. Jeżeli tło serwetki oraz kolor słoików są zgodne, nie musimy bardzo dokładnie wydzierać desenia. W tym wypadku deseń z wzorem przyprawy za każdym razem wydzierałam dwa razy, żeby przykleić go z przodu i z tyłu słoiczka. Serwetki przyklejam dość grubym pędzlem za pomocą kleju z werniksem. Tak szeroki pędzel pozwala w kilku ruchach przykleić nasz wzór. Po wyschnięciu, ale niestety poza kadrem, przymalowałam moje słoiczki bezbarwnym lakierem akrylowym. A tak prezentuje się ukończona praca. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następne odcinki.